Witajcie, kochani miłośnicy grillowania. Dzisiaj pokażemy Wam z Kacprem z Grill Bastards, jak zrobić sobie takie amerykańsko-azjatyckie pałeczki z kurczaka. E, będziemy pokazywać, jak kroić nóżkę na dwie części, żeby wyszły takie fajne, jak to się nazywa profesjonalnie?
No nie wiem, skrzydełka po prostu może.
Skrzydełka, mini skrzydełka z kurczaka. Zaczynamy. Będziemy, będziemy kroić y, tą nóżkę, odcinać tą lotkę.
Znaczy, zacznijmy od tego, że yy, tak naprawdę nie ma żadnego problemu, żeby to zrobić w całości.
No tak, no.
Ale wiadomo, standardy jakieś tam się pojawiły na świecie, w różnych restauracjach, lepszych niż wszystkie. Yy, I często się to właśnie rozcina, natomiast ta lotka, yy, tego też nie wyrzucajcie. To jest bardzo dobre na przykład na wywar. Ok? Czyli to wygląda tak. Lotka tu, a tutaj musicie znaleźć takim, takie miejsce, gdzie jest ten staw i ciach. I jest gotowe.
Tak. I później to się dużo prościej je. Hap, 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 hap.
Tak. I szybciej się też robi.
Dokładnie. To ja jadę z tym, a ty mów, co będziemy dalej robić, Kacper, jakby jaka marynata do tego i tak dalej, w czym to przygotowujemy.
<clears throat> Dobra. Dobra. Marynata będzie dosyć prosta. Będzie to po prostu sól, pieprz e, i chili. Pewnie też trochę cukru. E, połączyliśmy sobie dzisiaj dwie metody. Najpierw tego kurczaka podwędzimy na Genesisie. Powiem szczerze, że dopiero ostatnio dostałem moduł do podwędzania na grillach gazowych. Trochę się tym, trochę się tym sprzęcikiem podjarałem, bo faktycznie one teraz są takie dużo bardziej wygodne, te, te, te nowe moduły do podwędzania. Więc podwędzimy sobie te, te skrzydełka, a potem wykończymy je sobie na woku. I zrobimy taki rodzaj sosu, glazury. Tutaj Michał zajmuje się mięsem pomału, więc mamy jeszcze ze dwie godzinki. W tym, <laughs> w tym czasie namoczymy drewienka, którymi będziemy podwędzać tego kuraka. Będzie to jabłonka dzisiaj.
Czyli amerykańskie podwędzanie.
Tak jest.
Barbecue tak zwane.
Yeah. Zaraz sobie te skrzydełka trochę zamarynujemy. E, muszą poleżeć ze dwie godzinki przynajmniej, więc możemy sobie też nasączyć drewienka, żeby były ładnie wilgotne.
Do wędzenia, bo będziemy wędzić.
Tak, tak, będziemy podwędzać.
No, elegancko. I mamy tak.
Dobra.
I teraz marynata. Z czego się składa marynata?
Wiesz co, prostą zrobimy marynatę, bo mamy tutaj i tak sporo później smaków w tym sosie.
Ale azjatycką.
No, sól, pieprz i, i chili powiedzmy.
A, no to taka, nie taka azjatycka.
I cukier, tak, tak, tak.
O kurde, będzie ostro. I sól, pieprz?
Tak.
Łup.
Dobra. Trochę też czosnku granulowanego.
O, czosnek, ja lubię bardzo czosnek. Lala. I olejos.
Oliwę, oliwę dam.
Oliwę?
Tak, do marynowania damy oliwę.
I to zostawimy na dwie godziny i za dwie godzinki bierzemy się do roboty.
Czyli do lodówki najlepiej to wstawić.
Tak, najlepiej tak.
Dobra, no to idę wstawić do lodóweczki. One są zamarynowane, dwie godzinki poleżały, mogą dłużej, natomiast dwie godziny wystarczą.
Tak, tak, tak.
I teraz co z nimi robimy na grillu? Co jest, jaki jest pierwszy proces?
<clears throat> Pierwszy proces jest taki, że chcemy je podgotować, tak żeby były prawie gotowe i jednocześnie podwędzić. Dlatego położymy je sobie na górnej półeczce, żeby w niskiej temperaturze, one się nie muszą bardzo spiekać.
Ok. Mhm.
One muszą tylko złapać ten dym i się częściowo już zrobić, żeby przed grillowaniem na woku były gotowe.
Ok. Ok. Fantastycznie. Ja wrzucam je na górny ruszt. Sobie.
Tak, ale wiesz co, tutaj nad samym palnikiem nie, bo możliwe, że ten palnik będzie trzeba trochę odkręcić, więc tutaj mniej więcej od, tej, od tego momentu tam, żeby nie, tak, tak, żeby się nie zrobiły jakoś tam nierówno.
Ok. Dobra, żeby tu nie było za wysokiej temperatury, tak?
A ja w tym czasie tutaj widzicie, że przygotowałem już sobie pojemniczek. Jego można w ogóle tak naprawdę stawiać na ruszcie, ale w momencie jak nie korzystamy z tego rusztu i chcę raczej niską temperaturę tutaj zachować, to będzie sobie leżał w taki sposób i wsypuję nasączoną jabłonkę do środka. I wszystkie palniki są na minimum w tym momencie. Chodzi nam raczej o niską temperaturę. Mo-
Ni- niską mamy na myśli jaką?
jakaś sto sześćdziesiąt stopni powiedzmy.
Tak jest.
Yy, może być taka konieczność, że ten palnik trzeba będzie trochę odkręcić, bo na przykład drewienka się jednak nie będą chciały zająć od tego małego płomienia, więc na połowę mocy wtedy sobie to odkręcimy i będzie ok.
Skrzydełeczka nam się robią i później będziemy je wrzucać do woka.
Tak.
I co z nimi, Kacper, jakby co będzie w tym woku poza, poza skrzydełeczkami?
Yy, w woku yy, mamy tutaj trochę dodatków. Zaczniemy je grillować na zwykłym oleju. Później dodamy sobie czosnek, który w tym czasie musimy obrać i pokroić w jakieś tam niedbałe, nawet dosyć duże cząstki. Pokroimy też imbir, którego też dorzucimy. I dolejemy sos sojowy, sok z pomarańczy yy, i yy, sos hoisin.
Co to jest ten hoisin?
Hoisin to jest azjatycki sos.
Mhm. A z czego? Soja i śliwki.
Śliwki. No dobra, czyli dobrze mówię.
Soja i śliwki. Pięknie dymi. Pięknie. Bardzo lubimy, jak tak dymi. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Kurczaka mamy już uwędzonego. Małe pałeczki ze skrzydełek, które po prostu wyglądają tak apetycznie, że zaraz je zjem bez dalszej obróbki.
Czyli tak, trochę oleju do woka.
Mm.
I teraz w sumie już można te wszystkie wrzucaj na dół do woczka, tak jest.
Wszystko spycham w dół.
Wszystko do woka.
Ulala!
Co teraz? Co teraz? Co teraz?
Teraz tak, teraz tak, teraz
Co teraz? Co wrzucamy teraz? Musi być akcja, akcja.
trochę imbiru.
Wrzucamy. Imbir.
Tutaj, zobacz, to jest mój ulubiony patent yy, z woka, z kuchni azjatyckiej. Tutaj sobie zrobiłem tak trochę miejsca.
No.
Yy, I możemy sobie tutaj albo dodajemy miodu, albo trochę cukru sobie tutaj dodajemy i czekamy, aż on się skarmelizuje, czyli zamieni w karmel, zrobi brązowy i wtedy zaczniemy sobie to dalej wszystko obtaczać.
No. Okej. No.
Najpierw, najpierw skórka, wiesz?
Dobra.
Czyli o.
Strasznie dużo smaków.
No. O to chodzi. Widzimy, że tutaj już ten cukier się zaczyna bulgotać.
Mhm.
Więc tutaj jest cieplej, ten resztę przes-, przy-, przesypię tu. Dobra, daj czosneczek. I gdzieś tutaj też z boczku.
Czyli jednak tu?
Tak, tak, tak. Tutaj też on niech się trochę, niech złapie trochę tego woka. No widzicie, z tym wokiem jest całkiem fajna robota, że można go sobie też trochę tak jakby rozdzielić na różne strefy i robić różne rzeczy w tym samym czasie.
Fantastycznie.
Widzimy, że tutaj ten karmel, no to już naprawdę robią się, och, to się robią cuda. Dobra. Podlej trochę sojowym.
O, jak ja lubię sojowe.
A ja w tym czasie zrobię to. Sok pomarańczowy.
A limonki?
Limonkę też możemy ciachnąć i wcisnąć. Dobra. I to jeszcze chwilę redukujemy. Jak to się zrobi takie bardzo y, gęste i szkliste, to znaczy, że jest gotowe.
Ale to się uwalnia ten zapach. Nieprawdopodobne to jest. Coś pięknego. Ściągamy nasze pałeczki z kurczaka.
Tak to wygląda.
Mm.
Podwędzane azjatyckie skrzydełka.
I najbardziej chciałbym jeść z tego właśnie woka te kurczaczki. Nie wyciągać ich na żadne talerze, tylko je tak haps, haps, haps.
Nie, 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 nie. Comfort food, jemy rękami, mamy brody ubrudzone w glazurze i nic nas nie obchodzi.
Coś cudownego, coś fantastycznego. Teraz jeszcze boję się to chwycić.
Nie, jest gorąco. Chwilę, dajmy mu odpocząć.
<laughs> Tak, odpocznie i pokażemy Wam, jak konsumujemy te nasze fantastyczne kurczaczki.
<laughs> Tak jest.
Haps, haps, haps.
Ja to nie jem mięsa.
Nie? To gratuluję. Wszystko dla mnie.
Żartuję.
Kochani.
Odchodzi elegancko.
Mmm. Nie, nie ostre. Mm, naprawdę elegancko. Czuć tą ostrość na końcu, czyli jednak ta marynata pierwsza, ona wchodzi na samym końcu.
Mm.
Smak jest nieprawdopodobny. Łatwo to złapać w rączkę i zrobić haps, haps, haps. Takie kurczaczki są mega pyszne. Po prostu spróbujcie zrobić to w domu. Tymczasem co? Żegnamy się, Kacper.
Żegnamy. Nie potrzeba nic więcej, tylko wok.
Jest mega mistrzostwo świata. Mniam, mniam. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję, przy grillu. Cześć!